Kłaniam się, Bartek Szemraj, strefaprzemian.pl. Dzisiaj powiem wyjątkowo o naszym nowym programie Metoda 3X, który jest wyłącznie dla kobiet. Dla kobiet, które są początkujące i średnio zaawansowane. To jest metoda treningowa, która pomoże Ci po prostu w odchudzaniu i modelowaniu sylwetki. Już wyjaśniam szczegóły. Zanim tylko przejdę do wyjaśnień, bardzo proszę, subskrybuj mój kanał. To mi pomaga dochodzić do nowych osób, którym mogę również pomóc. Ciebie to nic nie kosztuje i trwa jedną sekundę. Z góry bardzo dziękuję. Razem z moją żoną Anią Kolasińską doszliśmy do wniosku, że musimy stworzyć program treningowy, który będzie stricte dla osób początkujących przede wszystkim i oczywiście też średnio zaawansowanych. To jest oczywiście subiektywna metoda, kto na jakim poziomie jest. Chodzi po prostu głównie o osoby, które nigdy nie trenowały, albo trenowały, albo mają dłuższą przerwę, albo po prostu tak trenują, ale nie za bardzo i tak mimo wszystko wiedzą, jakie mają słabe efekty. Więc ten program treningowy, który jest, jeszcze raz powtarzam, wyłącznie dla kobiet, sprawdzi się właśnie idealnie dla tych przypadków, że tak powiem, dla tych kobiet, które właśnie wymieniłem, czyli po prostu chcą od czegoś porządnie zacząć. W tym programie treningowym skupiliśmy się na podstawowych ćwiczeniach. Skupiliśmy się na tym, czego tak naprawdę z naszego już wieloletniego doświadczenia kobiety potrzebują. Bo wiem o tym, że kobiety głównie, najczęściej nienawidzą na przykład skakać. W naszym treningu praktycznie w ogóle nie ma skakania. Wiem, że dużo kobiet ma bardzo duży problem na przykład z brzuchem, z napinaniem brzucha, z tym, żeby nie był wzdęty, z tym, żeby go napinać podczas ćwiczeń. To wszystko w tym programie zostało umieszczone i zrobione tak, żeby to było ułatwione. Czyli podczas ćwiczeń wyjaśniamy, jak ten brzuch napinać, podczas ćwiczeń pokazujemy, jak to ma wszystko krok po kroku wyglądać. To wszystko, co jest tak naprawdę nową formą w tym programie, to jest to, że ja stoję obok Ani i ja na bieżąco tłumaczę, jak należy ćwiczyć, na co należy zwrócić uwagę pod kątem technicznym, motywuję Cię, mówię o tym, jak oddychać, a Ania nic nie mówi, tylko ćwiczy. Więc na bieżąco możesz sobie patrzeć na Anię, jeżeli Cię to motywuje, albo też jednocześnie słuchać mnie i poprawiać swoją technikę, bo w tym programie treningowym chodzi przede wszystkim o Ciebie i o to, żebyś miała jak najlepsze efekty, ale żeby to też jednocześnie było bezpiecznie i poprawne wszystko wykonane technicznie. Ten program zawiera dwie rozgrzewki. Jedna trwa około 5 minut, druga trwa ponad 10 minut. Ja zdecydowanie bardziej rekomenduję oczywiście tę dłuższą, ale znowu wiem, że czasu jest bardzo mało, więc jeżeli masz w ogóle nie wykonać rozgrzewki, albo możesz zrobić 5-minutową taką absolutnie najbardziej podstawową, no to lepiej zrobić tą podstawową. Jeżeli oczywiście znajdziesz trochę więcej czasu, to zdecydowanie polecam tę drugą rozgrzewkę. Ona również i tak jest mimo wszystko bardzo krótka, ale już też będzie dawała dużo lepsze efekty i przede wszystkim zapewniała większe bezpieczeństwo, bo rozgrzewka to jest tak naprawdę przygotowanie ciała do aktywności fizycznej. Tak naprawdę rozgrzewka powoduje to, że te ćwiczenia są potem dużo bardziej bezpieczne i efektywne. Czyli mamy dwie rozgrzewki, mamy aż 12 treningów. One trwają, każdy, uwaga, po około 15 minut i potem są jeszcze 3 różne interwały, tabaty, które trwają 4 minuty. I tak to przygotowaliśmy, że te Wszystkie treningi są od siebie poddzielane i będzie można je łączyć. Sprawia, że mimo wszystko tych kombinacji jest naprawdę mnóstwo. Robimy sobie tak, że na początku robisz rozgrzewkę, wybierasz ty między 5 a 10 minutową, potem robisz trening, ich jest 12, więc ich jest na 4 tygodnie, 3 razy w tygodniu. Ok? 4 tygodnie, 3 razy w tygodniu trenujemy, najlepiej co 2 dni, tak żeby ciało miało czas na regenerację. I po każdym treningu zdecydowanie rekomendujemy robić tabatę. I od razu mówię, interwał musi być bardzo intensywny, żeby dawał efekty, bo to, co najbardziej spala kalorie długofalowo, to jest właśnie interwał i odpowiednie podniesienie tempa. Wiele kobiet, szczególnie początkujących, nie wykonuje interwału, bo one, gdziekolwiek by nie znalazł ich w internecie, są bardzo trudne do wykonania. My te interwały zrobiliśmy jednak dużo łatwiejsze, tak żeby właśnie osoby początkujące, do których ten program treningowy jest skierowany, mogły go wykonywać i właśnie od czegoś zacząć. I to, co jest super w tym programie, to jest to, że te wszystkie treningi można ze sobą łączyć i mieszać i one się świetnie sprawdzą również dla osób, które są trochę bardziej doświadczone. Bo może być na przykład tak, że ktoś wykonuje sobie trening numer 1 plus tabata i myśli sobie, kurczę, ten trening był zbyt lekki. Bo jeżeli był oczywiście odpowiednio ciężki, to super, o to chodzi. A jeżeli był zbyt lekki, to możesz sobie na przykład wykonać drugi jeszcze trening, który również będzie udostępniony w miarę szybko. One wszystkie będą udostępnione 7 stycznia. I jak wykonasz sobie te dwa treningi i potem jeszcze interwał, no to już dla średnio zaawansowanych to będzie bardzo dobry wysiłek i na pewno już będzie można to odpowiednio odczuć. To, co jest bardzo ważne w tym programie, to nie chodzi o to, żeby się zajechać, tylko żeby czuć się fajnie po treningach, żeby czuć, że coś się zrobiło, żeby to dawało efekty, ale żeby też nie było tak, że po treningu po prostu siadamy albo kładziemy się i mówimy, Boże, już nie mam siły i na następny dzień ledwo chodzimy. Totalnie nie o to chodzi. Na następny dzień masz trochę czuć, że coś było robione po swoich mięśniach, masz czuć, że one wykonały wysiłek. Kolejna bardzo fajna rzecz w tym programie treningowym jest taka, że na bieżąco również tłumaczę, jak każde ćwiczenie można modyfikować. Bo one są pokazane na przykład, załóżmy, Ania robi deskę, więc podczas treningu mówię, że tą deskę można wykonać sobie na przykład na kolanach, jeżeli jest dla Ciebie zbyt trudna, albo można sobie coś położyć na plecy, jeżeli jest dla Ciebie zbyt lekka. Więc zawsze podczas treningów mówię o tym, co można zmodyfikować, żeby efekty były lepsze i żeby lepiej dostosować ten program do siebie. Z tego wszystkiego też nie powiedziałem, link do tego programu jest poniżej w opisie, więc po prostu kliknij w niego albo wejdź na naszą stronę strefaprzemian.pl. Przygotuję film, w którym tłumaczę, jak z niego korzystać, tylko od razu mówię, że po prostu ten program jest bardzo uniwersalny. Jakby te wiele lat doświadczenia, bo już do tej pory chyba zrobiliśmy 6 albo 7 programów treningowych, powoduje to, że coraz lepiej jesteśmy w stanie z każdym rokiem ten program dopasować do Ciebie. Czyli stworzyć taki program, który będzie możliwie uniwersalny. Bo jeszcze raz mówię, jeżeli się zastanawiasz, czy on rzeczywiście jest dla Ciebie, to weź pod uwagę to, że to można wszystko sobie zmodyfikować, czy to poprzez zwiększenie obciążenia, czy to poprzez złączenie treningów. I jeszcze coś, o czym nie powiedziałem, a co jest moim zdaniem bardzo ważne. Każdy trening ma akcent na inną grupę mięśniową. I tak na jednym treningu bardziej angażujemy pośladki, na innym treningu trenujemy bardziej na smukłe uda, czy po prostu na brzuch i ramiona. Każdą grupę mięśniową oczywiście na tym treningu będziemy angażować odpowiednio, tylko każdy trening właśnie jest trochę mocniej zaakcentowany na grupy mięśniowe. I tak Korem, takimi najważniejszymi punktami są pośladki, są smukłe uda i jest brzuch i do tego oczywiście dołączamy jeszcze inne grupy mięśniowe, ale jakby te trzy grupy mięśniowe wiemy o tym, że są najważniejsze dla pań, więc je najmocniej będziemy akcentować. Co nie zmienia faktu, że oczywiście z jednej strony treningi są przede wszystkim po to, żeby modelować sylwetkę i oczywiście też w pewnym stopniu nakręcać metabolizm i spalać kalorie, ale interwały są głównie po to, żeby spalać kalorie, dlatego że one będą spalały kalorie w większej ilości jeszcze przez nawet 72 godziny, jeżeli odpowiednio je wykonasz. A jak je wykonać? Oczywiście mówię na bieżąco podczas treningów. Czyli tak, podsumowując, to jest program treningowy tylko i wyłącznie dla kobiet, które są średnio zaawansowane albo początkujące. Co bardzo istotne, my współpracujemy w 90% z kobietami między 30 a 55 rokiem życia. Więc jeżeli jesteś w tej grupie wiekowej i myślisz sobie, że nasze treningi są dla 20-latek, to się mylisz. One nie są dla 20-latek, one są przede wszystkim właśnie dla takich kobiet 30-55 lat. W tych treningach nie ma skakania, możesz je wykonywać totalnie bez sprzętu w domu, wystarczą Ci butelki z wodą. Zresztą Ania na treningach właśnie ćwiczy z butelkami z wodą, nie z hantlami. Postanowiliśmy ten program treningowy nakręcić tak, żeby trenowała właśnie z butelkami z wodą, żebyś mogła w praktyce zobaczyć, jak można to robić po prostu efektywnie. Ćwiczenia są podstawowe, maksymalnie bezpieczne, cały czas na bieżąco ja tłumaczę, na co należy zwrócić uwagę, czy to żeby odciążyć kręgosłup, czy to co zrobić, żeby tego kręgosłupa nie obciążać. Program jest bardzo uniwersalny, dlatego że można go zawsze dostosować do swojego poziomu zaawansowania. Im bardziej zaawansowaną osobą jesteś, tym po prostu trzeba inaczej te treningi układać, ale nadal to jest bardzo proste, dlatego że wystarczy je łączyć. Dostęp do nich będzie oczywiście na naszej platformie. Jeszcze raz powtarzam, są dwie rozgrzewki, 12 treningów i 3 interwały, więc w tym całym pakiecie jest tego naprawdę dużo. To, co bardzo ważne, tylko do niedzieli 7 stycznia trwa przedsprzedaż tego programu i można go nabyć aż 60% taniej. Potem cena wraca już do normalnej, czyli do 249 zł, ale też jeszcze raz mówię, 60% zniżki jeszcze do końca niedzieli obowiązuje. Od razu mówię, że jeżeli jesteś osobą, która ogląda ten film w poniedziałek i nie zdążyłaś go kupić, tego programu, bo coś się wydarzyło, to po prostu napisz do mnie wiadomość prywatną albo po prostu na maila kontakt@strefaprzemian.pl i my wtedy jeszcze postaramy się tę zniżkę Ci po prostu dać w odpowiedni sposób, żebyś mogła ten program treningowy nabyć. Więc podsumowując jeszcze bardziej, Ania ćwiczy, ja tłumaczę. Najważniejsza jesteś Ty i Twoje efekty, to żeby to było bezpieczne, skuteczne i to będzie zupełnie inny program niż jakikolwiek do tej pory widziałaś. Ja przynajmniej nie widziałem takiego programu treningowego, żeby był w ten sposób zrobiony i nagrany. Także co? Opis jest poniżej tego filmu. Bardzo proszę, tam jest też link. Kliknij sobie i skorzystaj z 60% niższej ceny. Zainwestuj w siebie, no bo co? Efekty są najważniejsze. Zainwestuj w siebie, swoje ciało i sylwetkę. Z góry bardzo dziękuję za zaufanie, dlatego że już do tej pory ten program się sprzedał rekordowo. Także jeszcze raz bardzo dziękuję i mam nadzieję widzimy się na pierwszym treningu 7 stycznia. Pozdrawiam, cześć.